Ach, idą święta. Czas pokazać dom. Więc w sumie to dwa lata temu, prawie trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wtedy kiedy nie umiałam nagrywać i miałam poniżej pięćdziesięciu subskrypcji, nagrałem filmik, gdzie pokazywałam wam mój dom. I właśnie w tym problem, że wtedy, no jak mówię, nie umiałam nagrywać. A i tak widzicie tam mój dom. I wyglądał szczerze brzydko. Miałam wbudowany w domu garaż i wszystko było tak przerobione, że nie dało się po prostu na ten dom patrzeć. No i ale przez to, że się nauczyłem budować Bloxburg, po prostu już umiem. Niestety minęło trochę czasu, musiałam się przyzwyczaić do nowej mapy, bo wyszła. Ale i tak zarobiłem kasę, wydałem sto tysięcy na remont domu, a potem nawet powyżej. I co? Wyremontowałem. Czas pokazać cały dom z podwórkiem. Może podwórko jest jeszcze w remoncie, ok? Dobra, pierwsze zaczniemy od jadalni. Jadalnia. Taka skromna na sześć osób. Po prostu na sześć osób. Taka skromniutka jadalnia. Ja mówiłem przedtem sypialnia? Nie, chyba mówiłem jadalnia. To dobra, to jest jadalnia. Yy, najwięcej tutaj poszło na lampy. Nie, przepraszam, na wazy poszło. Yy, na rośliny poszło najwięcej. Jedna kosztowała prawie tysiąc stolców chyba. Chociaż nie wiem. Dobra, teraz będzie łazienka. Łazienka. Skromna taka. Mała. Znaczy nie jest w sumie mała. E, to mi się tutaj najbardziej nie podoba. Myślę, że tutaj te drzwi, a najwięcej kasy poszło na suszarkę i pralkę. Teraz pokój gościnny. Pokój gościnny, taki skromny, tylko taka duża szyba przy łóżku. No, rolety trzeba na pewno założyć. E, najwięcej tutaj poszło chyba, mi się wydaje, za komputer albo za te wszystkie lampy. Teraz co, przechodzimy do przedpokoju i kuchni. Przedpokój taki skromny mi się wydaje. Podoba mi się, tylko ta podłoga taka trochę brzydka.
Nie będę tutaj mówił brainrotów, bo nienawidzę brainrotów. Kuchnia. Yy, rzeczy takie jak mikrofalówka, tosternic, tostownica, lodówka, piekarnik, wszystko jest yy, z tych najstarszych i one szczerze były drogie. Nie muszę już tutaj pauzować i yy, ten nagrywać, bo następna to jest łazienka. Łazienka, mi się wydaje, że ta wyszła lepiej niż tamta, tak szczerze. No, nie powiecie, że nie, ładnie wygląda. Teraz, szczerze, salon. Salon wyszedł mi tak, z tym oświetleniem to jest źle. No i zbyt dużo okien, ale na zewnątrz wygląda już ładnie. Eee, od tego czasu się skin zmienił. No higiena, to zaraz będę musiał zapauzować, um, umyć się w, w, oczywiście w Bloxburg i znowu odpauzować. Dom cały jest e, pomalowany, jest całkiem inny dach. Tutaj już nie ma łączenia z garażem, tylko jest po prostu taki podjazd. Tutaj są takie ławeczki fajne. No i to jest przejście. Tutaj był kiedyś garaż. Jeszcze nie zdążyłem tego zatamować, znaczy yy, uszczelnić. Znaczy nie, nie, dać tam płot. Taki. To jest basen. Miałem planować tutaj zrobić takie włączone światło, ale będę musiał takie światła, ale muszę nad tym popracować, bo później się okazało, że te światła są dosłownie od domu. Mogę tam włączać i włączać światła w domu. Mam tutaj do ćwiczenia do jogi. Fajerwerki na Sylwestra już czekają. E, tutaj jagódki. Czasem jak mi rosną, to mogę na, jednej, na jednym krzaku zbierać dwieście pięćdziesiąt. I tutaj e, koszykówka. Czasami jakbym się nudził. A tak to jest duży płot. A, no i tu są wielkie drzwi balkonowe. W tamtym filmie, co nagrywałam dwa lata temu, już dwa lata temu prawie. Tyle, tyleż czasu mam ten kanał prawie. Zacząłem go w grudniu, taka prawda. Więc zaraz by była rocznica, chyba dwunastego lub tam, nie pamiętam którego, ale zaraz już będzie rocznica dwa lata. Już minęło. A w sumie mam mało subskrypcji, jak na dwa lata. E, dobra, po prostu cały dom został pomalowany. Tutaj są Naklejki, no i płot. Płot jest szklany z przodu, a po bokach i z tyłu jest to żywopłot. To jest mój samochód. Wcześniej miałem taki, taki niebieski ala samochodzik, no i kanapa. Kanapa, nie jeżdżę ją w sumie, nią w sumie, a jeżdżę nią wtedy, kiedy po prostu se z niej żartuję, bo się nią strasznie jeździ. Tak się te drzwi otwierają. No, kto by się spodziewał, każdy może mieć takie drzwi. Eee, okna tutaj są ośmioklatkowe. Ja tak nazywam je, bo jest, jest tutaj osiem klatek, a te salonowe to są wielkie. E, miałam jeszcze, miałam mniejsze, ale po prostu, o, e, nie, nieważne, ale po prostu miałem, jak to się mówi, miałem po prostu takie białe okna, no i nie miały żadnych wzorów i po prostu chciałem to zmienić, no i yy, no i wyszło tak, że teraz ten dom jest w takich cieplejszych kolorach. Szary to jest chyba neutralny kolor, więc on się chyba nie liczy. No, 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 już, już zaczyna mi higiena nie pasowywać i wszystkie potrzebne mi znikają, więc będę musiał je uzupełnić. Ale to tak naprawdę to tyle. Cały dom pokazałem. Jak ci się podobało, widzu, zostaw lajka. Jak obejrzałeś do końca ten film ci do tego momentu, napisz Dom Bloxburg. No i oznaczę cię serduszkiem i w następnym filmie po prostu twój komentarz pokażę.